Hej, a to super temat. Ostatnio nagrywałem film i mówiłem o pewnej kobiecie, która miała jednego faceta, drugiego, trzeciego, każdego zdradzała oczywiście, bo gdzieś tam trafiła jakiegoś takiego małego figofaga, który był nafaszerowany różnymi środkami, no i przyjeżdżała do niego tam 700 czy 800 kilometrów, zdradzając każdego ze swoich partnerów, po to, żeby tylko wyłożyć się u niego na kanapie. Nie wiedziała, że on oczywiście jakieś tam środki bierze, specyfiki, po to, żeby było tak cudownie w łóżku. Więc nie był taki chojrak do końca, tylko taki udawany chojrak. I do czego teraz zmierzam? No i ona później po tej cudownej kanapie, na którą jeździła tyle set kilometrów, nie mogła za bardzo się pozbierać żadnym innym facetem, bo no, każdy inny tylko 2 minutki, o, o, o! I wybuchał, a ona ciągle myślała o tym wariacie, który ją po prostu w łóżku trzymał całą dobę. Chyba już pomimo tego, że minęło wiele, wiele, wiele lat, ona z ostatnich jeszcze informacji moich znajomych dalej myśli <laughs> o tym facecie. I teraz takie pytanie do ciebie. No bo twoja była kobieta mogła mieć takich facetów kilku. Nie tylko jednego, o którym myśli całe życie, ale kilku wariatów, łobuzów, psychopatów. Takich, którzy dostarczyli jej maksymalnie skrajne emocje. Maksymalnie. Takie, że czasami w horrorach takich nie ma, albo czasami w różnych filmach naprawdę drastycznych występują. Nie wiesz, co się działo wcześniej z tą kobietą. Ona oczywiście może mieć bardzo miłą minkę, może mieć buzię cukierkowatą. To w niczym nie przeszkadza, że takie kocha przeżycia i takich kocha wariatów i psychopatów. No i nie wiesz, czy nie miała takich dwóch, trzech, takich, którzy są, wiadomo, w każdym mieście jest kilku takich różnych artystów, różnego pokroju, tak zwanych kolorowych ptaków. No i ty jesteś teraz kulturalny, pojawiasz się, mówisz, że poznałeś Halinkę, ona jest taka dobra, miła, sympatyczna. Ty już o niej oczywiście wszystko wiesz, no bo ona odpowiedziała ci ładnie, <laughs> chusteczką buzię przy obiadku sobie przetarła, no i powiedziała ci kilka dobrych słów, a ty już o niej wiesz całą historię oczywiście życia, bo chcesz już się z nią oczywiście wiązać i chcesz już z nią ślub, pomimo tego, że to jest dopiero wasze drugie spotkanie. Ja w tym momencie również chylę ci czoła, ponieważ jesteś dla mnie mistrzem. Ponieważ Freud mówił nawet, że po iluś tam latach, nie pamiętam, 25 czy 30 latach obserwowania kobiet, on nic o nich nie wiedział. Z moich obserwacji, jako Dariusz Myszka, dużo można wiedzieć, ale nie dowiesz się nigdy wszystkiego. Więc chylę czoła tobie, <clears throat> pod warunkiem, że ten stan będzie się utrzymywał całe życie. Chylę czoła tobie, że po kilku miesiącach dokonujesz tak szybkich i tak błyskawicznych zmian w swoim życiu, biorąc ślub, bez intercyzy, z nowo napotkaną kobietą. Z kobietą, która ci prawdopodobnie zrobiła dobrze, albo dostarczyła dwóch, trzech jakichś bodźców, których wcześniej nie miałeś. Bardzo często faceci są tak na tyle ograniczeni, że to jest tak z moich obserwacji, z moich wypowiedzi, facet mówi, że a mam teraz fajną kobietę, ja pytam się dlaczego, on mówi, no bo ona pierze, sprząta i gotuje, nie? Czyli ma pralkę, sprzątaczkę i kucharkę i on już jest zadowolony, ona jest super, no bo inni koledzy mają tylko taką, która chodzi na balety, nie? Więc to jest w dzisiejszych czasach standard porównań facetów, w większości mówimy, bo oczywiście jest mała mniejszość, która gdzieś tam wie o pewnych standardach, o tym jak to powinno wyglądać i gdzieś jak to fajnie powinno być. Ale duża <laughs> większość w ogóle nie ma pojęcia, czasami nawet nie rozumiem wielu moich filmów i ja zdaję sobie z tego sprawę, bo moje filmy będą ponadczasowe. Więc ja osobiście Cię pozdrawiam serdecznie z pięknego Szczecina. Dalej chylę przed Tobą czoła, jeśli ten stan utrzymasz po kilku miesiącach do końca życia. Gdybyś jednak miał problem z uwodzeniem, z pewnością siebie lub ten stan by się zawalił, na dole masz link do moich szkoleń, a ja w tym wszystkim Ci pomogę. Osobiście życzę Ci jak najwięcej udanych i pięknych randek ze swoją kobietą lub z innymi kobietami. Hej!